Zapraszamy do restauracji Michel. Polski Nusret, Nurset, czy jak on tam ma? Balotelli, polski Balotelli, nie?
Za duże palce.
Polski Balotelli.
Się rozkręcić. Jak ci wygodniej. No. Albo mogę ci też
Pochwalcie się, co jest składnikami.
Wczoraj przyszliśmy wieczorem o 20 robiliśmy ciasto.
Już daję składniki.
Nie o 20 wcześniej, bo 24 godziny musiało wyrosnąć.
Powiedz, składniki. Składniki.
Siedzieliśmy cały wieczór, bardzo intensywne dyskusje. Kolega chciał wszystko inne, dlatego nie zaakceptowaliśmy.
Niestety nic, nic, nic nie dodał od siebie.
E, Przeszło nasze. E, Przeczytaj co, na co się zdecydowaliśmy.
Mozzarelka, sosik pomidorowy, salami ostre, papryka pieczona, cebulka oraz bazylia.
To jest przepis na sukces.
Tak jest.
Top. To musimy jakąś nazwę.
Karol chciał kozi ser i oliwki, więc kto takie rzeczy lubi, to do Karola się zgłosi.
I oliwki, ale... Już składników.
Zapamiętajcie jak wygląda, taką samą musicie oczekiwać później.
O to tak robisz, o?
Mhm. Jakbyś masował żonę, nie?
Wracasz.
Proszę panowie, udekorujcie to dzieło.
3, 4, 3 ustawienie.
Kurde, nie wiem czy głodny jestem, ale dobra. Nie wiem czy dlatego, bardzo dobra.
Pizza Trio dla panów.
Ustawienie.
Proszę bardzo. Bon appetit.
Wygląda ok. A jak smakuje?
Wygląda farmakuje. Top.
Serdecznie zapraszamy do restauracji Michele wszystkich kibiców na pizzę Trio.
Zapraszamy.